Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. <laughs> Jezu, jak tu mokro! W kolejnym odcinku H G M-u. Dzisiaj yy, będziemy, że tak powiem, no, em, em, naprawiać pokój tym czymś. O, Jezu, ojej, na ulicę chodzę. Jezu, tu jest mokro, ciemno, a oni mi każą remontować pokoje. Mówili, że czwórka. Czwórko. Jezu. Super. Pokoik, że tak powiem, wielkości... Mm, dobra, trzeba to naprawić. Super. Pokoik wielkości <clears throat> malucieńkiej. Ściany rozwalone. Podłoga rozwalona. Co, co to w ogóle było? Jezu. O. Okna roz... Mm-mm. Tu okno jest. Co robi? Okej, dobra. Nawet szybko poszło. Uporządkowanie tego. Teraz trzeba to zagospodarować jakoś. Czekajcie. To jest pokój hashtag cztery. Czemu tu jest? Dobra, tylko chyba już nie mogę zniszczyć, ale dobra. Eee, <clears throat> jesteśmy dzisiaj, bo chyba nawet nie powiedziałem. Jesteśmy dzisiaj, no, jak widać, e, mamy trudne wyzwanie. Jesteśmy dzisiaj w takim, mm, jak to się nazywa? E, ponownie słówko mi uciekło. E, nie parceli, tylko e, w bloku. Jezu, blok. Jesteśmy dzisiaj w bloku. E, postaram się zrobić tutaj takie dwa pokoje. E, jeden to będzie taka sypialnia, taka mini bardzo. Taka sypialnia, szafa i tak dalej. A drugie to tutaj najbardziej minimalna kuchnia, jaką tylko się da, zrobimy. I yy, no i tyle, bo więcej się nie zmieści. No, co ja wam mam wam powiedzieć. E, łóżko. E, do, do, do takich ścian, a żółte bym wziął. E, mamy już tutaj. Dobra, tu, tu tutaj trzeba takie piętrowe, bo, że tak powiem, jest tutaj wysoko, trzy metry wysokości, no to dużo. Jezu, trzy i pół. trzy i pół metra. Yy, I <clears throat> Yy, a bardzo ciasno, czy, czyli yy, prostą dedukcją dochodzimy do wniosku, że łóżko tutaj pasuje idealnie. Co dać pod łóżkiem? Yy, jak już można. Yy, pod łóżkiem szafę? Nie, nie szafę. Yy, ne, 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 ne. Pod łóżko bym dał, nie, craftingi są zakazane na naszym... O, Ender Chesta? I e, tego. Mm. O, tutaj. E, pulpit. To są fajne takie rzeczy podstawowe. Teraz jakaś szafa. Mm, jakaś szafa. Ona by tu była fajna. Dobra, przesuwamy szybko. Run, tu, du, du, tu, ru, tu, ru, tu, ru. Przesuwamy szybko. No, no. No. Ja, ja czuję, że tutaj naprawdę będzie ciasno. W całej mojej serii nie byłem w tak ciasnym mieszkaniu. Chociaż i tak, i tak, jesteśmy dopiero w szóstym odcinku. Dobra. Macie jakieś tutaj widoczki, super. E, teraz tutaj szafa. Jaką by tutaj dać szafę? Taką moją podstawową. E, dobra, chyba wiem. Mm, zrobimy taką pół podstawową moją. Czyli oczywiście skrzynki. Bo to będziemy się... Postaram się zrobić taki pokój taki dla typowych początkujących. Dla taka osoba, która wejdzie na nasz serwer i dopiero zaczyna. I wiecie, na początku sobie zbiera rzeczy. Nie potrzebuje mieć dużo miejsca, bo w domu siedzi przez chwilę. I no. Mm. Pyk. Mm. Dobra, bym tutaj chciał tak fajnie. Czy tak. Mm, kurde, nie wiem. Uwierzcie mi, że nie wiem. Mam takie. A dobra, dajmy tu oświetlenie jakiekolwiek. Pyk. Też się troszeczkę tak staram używać takich rzeczy, które nie są drogie na naszym... No, oprócz. Które nie są drogie na naszym świecie, że, bo jeżeli serio jesteśmy w takim mieszkaniu, no to w nim będziemy y, używać takich rzeczy. I jeżeli używamy takich rzeczy, to nie ma nic mowy o żadnym blacie. No, jak coś, to kuchenka. Yy, kuchenka, ale jedna. Oczywiście odprowadzenie z kominem. Jakkolwiek to brzmi. Odprowadzenie z kominem musi być. E, gdzie to było?
Tak. No dobra, a tak. Hmm. Coś postawione na gaz. I pozwolimy sobie wziąć i zrobić taki fajny blat, którego my, którego właściwie nie pokazywałem jeszcze w naszej serii. O, który, a który jest y, fajny. Czyli patrzcie, bierzemy ponownie barele, dajemy na nie biały ten i do bareli dajemy pyk, pyk. I mamy fajny, ładny, no ładny <laughs> blat. Jeszcze pika, piekarnik. Jak, co by fajne by było na piekarnik? To by było fajne na piekarnik. No dobra, to jest ładne na piekarnik. I mamy blat. E, nad blatem, no dobra, nie, nie zmieścimy, więc damy po prostu takie zwisające lampki. E, o, te. Znaczy się zwisające. Zrobimy tak i tutaj mamy jeszcze miejsce. No to jak mamy miejsce, no to co robimy? To bierzemy i po prostu, żeby ktoś miał gdzie siedzieć. Eee, gdzie to jest? O. Tutaj, pyk, pyk. No, drzwi będą przeszkadzały, ale myślę, że jak już i, i takie tak ktoś mieszka w takim mieszkaniu, to już mu te drzwi nie przeszkadzają. O. Nawet lepiej. I teraz bierzemy po prostu item frame'y, które jak wiecie można kilka postawić w jednym bloku, tak jakby w jednym bloku. Więc je bierzemy i dajemy pyk i pyk. O, i mamy ładną kuchnię, tu szafki i tu mamy to. Więc słuchajcie, był to taki mm, malutki, króciutki odcinek pokazujący wam, jak e, kiedy jesteście nowi na tym serwerze, możecie zagospodarować swój, swoje pierwsze takie mieszkanko. Mam nadzieję, że wam się pomysły te spodobały. Zobaczcie moje poprzednie odcinki. No i co? Ja byłem Igor tysiąc dziewięćset. Cześć!